Dzień dobry, widzu. Dzisiaj będę gonił dzieciaka. Chodź tu. Ty, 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 ty. Nie uciekniesz mi, gałganie.
Ta, nie ucieknę.
Nie ucie... Cze, ucieknął mi. Chodź tu. Chodź tu, gałganie. No kurde. Ja pierdzielę. O, złapałem cię. I chyba przegrasz. Ty, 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 ty. Złapałem... O kurde. O nie. Się nie podoba. Jak wiedziałeś, że to ja? Przebyło nas czterech.
<laughs>
Jak ty mogłeś to wiedzieć? Chodź tu do mnie.
Aha, ty, nie, nie zły.
Jesteś złapany. Nie wiem, czy nie jedzie lepiej iść na multi... O kurde, zapomniałem. <laughs> Tyry, ty, ty, ty. Łapaj tego klona mojego. Skąd wiesz, że to ja? E? Kto ci powiedział?
A, wiem, dobrze.
Nie złapiesz mnie. <laughs> Kurde. Oje! Ja pier... <laughs> Nie zauważyłem! Nie, nie zauważyłem! Gdzie ty tu? Chodź tu. Ej, no przecież cię złapałem. No jak to? Przecież jeszcze to zamknąłem. O, mam cię. Hihi. Będzie pieczeń z bobasa. Co wybieramy? Ramen mamy? Co mówisz?
Nie wiem. <chuckles>
Salon matki. Dobra, bierzemy salon matki. Yy, będziesz ugotowany. Gdzie ty jesteś? Panie Tofiko. Gdzie jest piekarnik?
Nie wiem.
A już wiemy. Już ją znalazłem. A panie Tofiku, gdzie pan jest?
Ty.
Powie pan.
Nie pamiętam.
Jak nie pamiętasz? A ty jesteś ogólnie łapaczem, czy nie łapaczem?
Łapaczem.
No ja no, myślałem, że będę cię łapał, a ty jesteś ze mną w teamie. Szkoda. Masz jakiegoś dziecioko? I spadłem.
Mam.
<laughs> Ty, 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 ty. A, bo ty nie masz tego. A, ty nie masz tych, te, tego rekina twarzy i dlatego cię tak nie rozpoznałem. Ona jest na dole, łapią.
Ej, tobie zacina, czy mi tylko u ciebie jakby tego?
Co?
No, że ty mi zacinasz.
Dobra.
To tobie zacina, czy, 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 czy nie wiem?
Mi nie.
Nie? A tak trochę wygląda.
Nie.
Tyry, ty, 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 ty. Nie złapią mnie. Ty, tyry. Ty, ty. Ej, złapał mnie! Do piekarnika mnie wsadził. <laughs> Wypuśćcie mnie, kurde. Ratunku. O, dziękuję, dziękuję. Panie kolego! A nie, no, złapali mnie, ej! Wypuśćcie mnie! Chciałem pomóc mojemu koledze. No do piekarnika mnie wsadzili, chamy jedne.
Aha. No i też wsadził.
Proszę, pomocy! Wsadzili mnie do piekarnika. A tobie co się tam sta... Wszystkich nas wsadzili do piekarnika. Ja pierdzielę. Tyry, ty, ty, ty. Co jest? Nie mogłem mnie złapać. Tyry, ty, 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 ty. O, jakiś bobas biegnie. Tofik, bierz go! Koło ciebie przebiegał!
No.
Kurde, gdzie on jest?
Nie mogę. O.
Masz go? Masz go! Tyry, ty, ty, ty. Tara, te, te. O, ej, czekaj, tutaj coś biegnie. Masz go, wrzucaj go. Jest, wygraliśmy chyba. Chyba.
Nie.
Tak, wygraliśmy!
Dobra, udało się.
Yeah! O kurde, znowu ja. Ej, to jest niesprawiedliwe, on mi zamknął przed mordą. Wsadził mnie do piekarnika.
<laughs>
To jest niesprawiedliwe. Proszę, pomóżcie, mam... O, dziękuję. O nie, ale mnie wykiwałeś. <laughs> A nie, bo on zamknął. Dobra. Ale to nie zmienia faktu.
To ja se, to ja se poczekam. Ja tam gdzie jestem.
Ja się palę, ja kiwam rączką. <laughs> Ej, bo ja się robię już taki czerwony. Halo! Halo! I chyba się usmażę, dwie sekundy.
Ale zobacz, gdzie jestem.
Gdzie ty jesteś? Czekaj. Jak coś tam kurde w las? Ninjago jeden. Chyba cię nikt nie znajdzie chyba tutaj. Ej, jednak, ej, jednak!
Aha.
Ej, widział cię!
A, ale to jest, a to jest najlepsze? Że ja ten, on mnie przybloko-, on, on mnie to przy, ściana mnie przyblokowała w ogóle.
No. Mówisz?
Bo ja, tak, bo ja ten, a mnie od razu się przyblokowało i na niego.
Kurde, znowu weszłem do gry. Ty też jesteś w tej grze, czy nie?
Nie.
Ku... Idziemy na linie lotnicze mamy.
O nie, pan Tofik będzie mnie gonił. O nie. To mi się nie podoba. Ej, no co to jest? Czy ja dopiero weszłem do góry i już mnie złapałeś? Ej. No ej, ktoś mi po... Co jest? Już jest koniec rundy?
No.
Ej, to tak nie... Kurde! Wiem, że to ty. Chodź. No jak to zrobiłeś? Chodź tu. Gałganie. Ej, ty to możesz zamykać?
Tak.
Jak? No, <laughs> kurde. I spadłem. <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Czekaj. <laughs> Zamknąłeś jej. Gdzie ty jesteś?
Nie.
Co ty jesteś niewidzialny? No odwróć się, no odwróć się.
G G.
No jaki gamoń z niej. O nie. Ja uciekam. Nikt mnie nigdy nie znajdzie. Ale gałgan.
Aha, to może było spaść, okej.
<laughs> Ale z ciebie gałgan.
Widział mnie.
<laughs> Ej no ej, ej, jak to? Ej, ja skoczyłem, on mnie złapał, jakiś gru.
<laughs>
Jakiś łysy on jest. Aha, jeden zginął. Aha, fajnie. Super. Dawaj, jeszcze raz. Gdzie ty jesteś? O, jesteś. Dawaj, jeszcze raz. Muszę mieć Warpower. Bo chyba, chyba, żebym przegrał. Salon matki. Niech będzie. Ty, ty, ty. Gdzie my jesteśmy? O nie. No kurde! <laughs> No nie zdążyłem nic zrobić.
G G.
To jest niesprawiedliwe. To było niesprawiedliwe. No ej, no my przegrali Vancouverem, ej, bo się zablokowałem. Chodź tu. Który to jest Tofik? A, ten. No, chodź.
Na pewno? <laughs>
A co, a nie? Chodź tutaj. Tofik. No, ej, no.
No kurde, czemu ja cię nie mogę złapać? No czy to jesteś ty?
Powiem ci, że nie.
Jak to nie? Kurde, na pewno to ty. O, złapałem cię. A, smaż się. Ej, faktycznie to nie ty. <laughs> Ej, gdzie ty jesteś? Czekaj. A tu jesteś! Chodź tu. Nie wstydź się. O, mam cię. Jest! Udało się.
Najlepiej, żeby mamy ciebie z daleka, a ty mnie złapałeś na range'u.
No nie wiem, ja, trochę dziwne to jest, nie? Że z daleka, ale no, ale fajnie. <laughs> Gdzie ja wlazłem? No ej, no nie wiedziałem, gdzie ja jestem w ogóle. Kurde, nie. Tyry, ty. Chodź tu, dzieciaku. Czekaj, to jest Tofik na pewno. Bo on tylko umie tak skakać dziwnie. Tyry, ty, ty, że za szybko, o. No. No nie, no panie Tofiku, kurde, no nie uciekaj pan. No. O, udało mi się cię złapać. To znowu nie, to, to nie ty. To gdzie ty jesteś? Panie Tofiku. A, temu wywaliło internet. O, tu jesteś. Cześć, gdzie ty jesteś? Ty no znikłeś mi, kurde, szczerze. Ty... Ty gdzie ty jesteś? Ty no słyszę tuptanie, nie, ale nie widzę. No kurde, wygrał. Nie no, ty jesteś kurde dobry, za dobry w tą grę.
Dobry?
Co?
Ja dobry.
No za dobry trochę.
O, rewarda dostałem jakiegoś.
Co dostałeś?
Mm, jakąś broń. Która miała, która była szansa na trzy procent tylko do bycia.
I dostałeś ją akurat.
Tak.
No kurde, nic nowego, nie? <laughs> W sensie, no inaczej mówiąc, no kurde, ty masz za duże szczęście, o. Tak mogę powiedzieć. Za duże.
<laughs>
No kurde, za duże.
Ja za dużo?
No tak. Mówię ci.
Nie.
No jak nie?
Mam mu za dużo.
No bardzo duże masz. Ja ci mówię.
Ja duże.
Mhm.
Nie no, co ty.
No tak.
Wcale nie.
O, jesteś tutaj już. Tyry...
Gdzie?
A, a nie, nie ma cię tutaj. Gdzie ty jesteś? A tu. Chodź. Aha, już. Dupa, musisz iść. Tamtąd. Ty, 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 ty. Zobacz, jakie mam nowe przebranie. Hi, hi, jestem dinozaurem.
Spoko, ja kupuję szefa, będę sobie kupował.
Jakiego szefa?
I wiem jakiego.
Jakiego szefa znowu? Nie możesz być szefem. Ja jestem szefem.
A takim szefem kuchnia. Kuchni takiej idealny.
Szef, szefem kuchni? Pokaż. Jestem ciekaw.
Ja sobie kupię, jak, jak se uzbieram. Ja wiem na którego.
Aha, <laughs> jak, jak sobie zbierasz. No, no. Chodź, a nie. Znowu nam zajęli. Eee, no, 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 no. Dobra, chodź.
A wiesz, że wystarczy. A wiesz co najlepsze, powiem ci? Ja byłem u góry.
No. Jak byłeś u góry?
Ja byłem u góry, ja szedłem dołem i poszedłem tam dalej, byłem na górze, przyszedłem bokiem i czekałem do, prawie do końca czasu, a potem szybko wziąłem, przeskoczyłem na drugą stronę, żebyś nie mógł mnie złapać.
A, a no to super, nie? No ty jesteś kurde za, mo- na, za dobry, no. No co ci mogę powiedzieć?
Ja za dobry.
No za dobry.
O, zobacz.
Panie Tofi. Co, ty jesteś miecznikiem z Rotterdam? A nie, bo to nie ty, bo ty jesteś ze mną, o. Zapałem dwa dzieciaki.
Jeszcze jeden został.
Chyba gdzieś śmierdzi małym gnojem. O, zobacz. Hmm. Mamy to. Ty, ty, ry, ty.
O, teraz uciekamy, okej.
O kurna. Dawaj. O nie!
O, o, okej. Okej. Okej.
Co się stało?
Użyła, użyła jakoś super dub- double jumpa i y, wskoczyła na górę.
No bo jest takie coś. O nie! A! O nie, nie. O nie, nie widział mnie, debil! <laughs> Nie, no zauważył mnie!
<laughs> A on kryjówkę znalazł.
Ale chciałem cię uratować, a cię nie znalazłem.
Okej. Okej, wiem cię. E, Ona go, prze- ona go przez ścianę złapała.
Gdzie on jest? Jak to przez ścianę? Przecież to jest niemożliwe.
Przez ścianę. Przez ścianę. Widziałem to.
Ja pierdzielę, no jakie oszusty jedne. Ej, Ninjago jest za, za nami. Chodź tu, Ninjago.
No, no. No.
No ej, no mi wlazł do, do wenta mi wlazł, skubaniec. Ej, idzie ten Dinus jeden. Do kibla poszedł. Tyry, ty.
A gdzie mi z drugiej strony?
Mamy jednego.
A on jest po drugiej stronie. Ale jest jeden po drugiej stronie.
W sensie? Po której? Po prawej, lewej?
No zobacz, przy, przed nim jest.
Ej, kurde!
Otworzył.
Ninjago!
Ninjago to...
On jest po tamtej stronie. On jest po tamtej stronie. Jest w kiblu. Tutaj jest.
Bierz go.
Przeleciał na tem. On jest tam po drugiej stronie.
On weszedł do...
Tutaj jest.
Gdzie? A tu.
Tutaj był. No nie, on wygra z nami.
Kurde, Ninjago nam uciekł.
Tylko już tu nie ma.
Gdzie jest Ninjago? Ej, no wyje gdzieś.
Nie, coś gdzie już przegraliśmy.
Nie. Ej, on sobie tu stał!
Byłem tam, nie było go. Okej.
Dziwne. Ej, ja pierdzielę, zapomniałem! <laughs> Złapali mnie! Zapomniałem przez chwilę ro swojej rory. Nie, no teraz się smażę jak kiełbaska. Z zielonym smoczkiem. Niedobrze. Czy ktoś mi pomoże? Trzy sekundy. I nikt mi nie pomógł. Ty gałganie, co się w magazynie chowa.
<laughs>
Kurde, ty gałganie. Ale chyba nikt cię tutaj nie znajdzie, szczerze. I jesteś chyba ostatni nawet. No, może być ciekawie.
Ty to widziałeś, jak on szedł?
On? A nie widziałem akurat. A co, wszedł tak, żeby cię widział, ale nie widział cię?
Tak.
Ale gałgan. Ej, w sumie to ja się też tutaj chowałem, nie? Ty wysz... Ja zeszłem na dół, ja się tu chowałem, a ty tam szedłeś, patrzyłeś na mnie i zaposzłeś. Mówię ci. Ty, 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 ty. Ale ogólnie to mogłeś mnie nie widzieć. Bo też za skrzynką byłem. Teraz takie, a tu się chowałeś. <laughs> Dawa.
To jest kit, bla bla bla.
Co?
Nas jest tylko dwóch. Nas jest dwóch na trzech.
Ej. No właśnie <laughs> widzę teraz.
<laughs> By the way.
A, nie spodziewałeś się tego.
Ha. Ja klikna, ja kliknąłem na niego. Kliknąłem na niego. Skam mnie ty.
Ej, no uciekł mi kurwa skubaniec.
Tutaj jest dwóch.
No trzech w sumie, nie? Tak jakby. Uciekł na zewnątrz mi jeden. A, mam cię, kurde. Skurluplu.
No co? No jest tam na górze.
No, usuń się. Na górze? A, no faktycznie. To ja idę od tej strony. Spadł! Bierz go. Kurde, wracaj, ty dinozaurze. Gdzie on jest? Bierz go. I wygraliśmy. Jesteśmy bogami. Jesteśmy najlepsi.
Łatwo.
Ty byłeś dobrym złoczyńcą. Znaczy łapaczem.
Na pewno do, dobrze się ukrywałem.
Chodź. No. No byłeś kurde jak Ninjago. Bardzo dużym ninją. Tyry, ty. Co jest nas cztery? Ej, mamy baza Astrala. To może być dobry mecz. O kurde. Tyry, ty, ty, ty. Niech mnie nie złapie. Ty jesteś ze mną w teamie? Tak, o, to dobrze. O nie! Tyry, ty. No nie, no złapał mnie kosmita jeden. Nie no, najgorzej jak może być.
Aha, jest ciekawe, że ja się wywaliłem.
Wywaliłeś się? A no, bo czasem.
Ta, mnie wy, wy, wywróciło w ogóle.
Tak? No, kurwa, najgorzej.
Tak.
Najgorzej na świecie. Kurde, cztery sekundy. Kurde, nie, nie zdążyłeś.
Nie zdążę, kurwa. Aha.
Zła- złapał cię kudłaty bekon. Nie no, naprawdę.
E, czyli, czyli noob.
Mhm. Jeśli ty ten rudy nie uratuje, a biegnie do ciebie, niby. A nie, już nie biegnie. Nie, nie uratuje się.
Może, e, on może tak naprawdę się uchronić. Ma pięć sekund.
No niby tak, nie. Ewentualnie go na koniec złapię. Dobra, uda udało mu się.
Nie.
Udało mu się. Jakby mu się nie udało, to bym był zły. Tyry, ty, ty, ty.
Okej.
Gonie. Ej, co?
Jedna, jedna, jedna się już zabiła.
Ej! No. Ej, jeden zażył jakieś narkotyki i on się zaczął świecić. O, bierz ją. Bierz ją, bo jest to nie, niegrzeczny dzieciak. Ej, Bas Astral! Bas Astral idzie! Bierz go! Kurde, uciekł mi. Gdzie on jest? Ej, tupa coś tutaj, ale nie wiem gdzie.
Aha, też się wywalił i normal... Okej.
Czekaj, gdzie on jest? Do góry, nie? Ej, no, przebiegł mi, kurde. Gdzie on jest? <coughs> Gdzie jest ten Bas Astral?
Czy się skrył?
No, chyba tak, ale gdzie? Nawet chyba jak zdążymy go złapać, to tak go nie scho- jakby, no. Nie zdążymy go schować do piekarnika. Ej, on się chował tam do góry!
O, o, on się bagował.
Ej, no. Tyry, ty, ty. Tyry, ty, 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 ty. Tyry, ty, ty, ty. O kurde.
Oni mnie kurde gonią. Tyry, ty, tyry.
Be- bacon ci goni.
A skąd wiesz?
Widziałem.
Nie widziałeś. Nie no, dzięki. A nie no, złapał mnie. Ej, się smażę. Smażę się na białym og- na małym ogniu, znaczy. Ratunku. Parararatunku. sześć sekund życia mi zostało. Fajnie. O, dziękuję, panie kolego. Sympatyczny. Ojej, ojoj, ojoj.
A, o, okej. Go- Śledził mnie.
Zapali cię?
Ga g- tak, gonił mnie co, e, przez całą rundę. Baku, e, uciekaj po prostu.
Okej. Twoje życzenie jest moim rozkazem.
Ten, hmm.
A nie! Złapał mnie w ostatniej chwili!
Czy mają ręce z dupy? To ciekawe.
No, tak trochę chyba tak. Bo nie powinien mnie złapać szczerze. Aha, spadłem. Zesmykłem się ze spłatki. Ty, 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 ty. Jeszcze ci zostały dwa gałgany.
A on pomaga, czy on tak?
Ale... On? Nie wiem, szczerze. Ja zginąłem. A, tutaj do góry. Do... No, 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 no. Obydwóch są tam.
E!
Astra. Astra ci uciekł. Czekaj, gdzie on uciekł?
Ty, ale ja go, ale ja go złapałem i on mi u- i...
No bo to jest jakoś dziwna gra czasami, nie? Uciekł, uciekł, to, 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 no, no, no. Ej, tu, po, po prawej.
Ale zobacz.
Mogę zeskoczyć sobie tam, wiesz? Może by było szybciej.
On pomaga, czy nie?
Chyba się opierdziela.
Ja pierd...
Też tak sądzę.
No łapko pod E! No nie no.
Ma... Nie zdążyłeś. Kurde.
Ale ten Buster akurat cheatował. Chciałem powiedzieć.
Przegraliśmy. Kurde. Widzu, zakończamy. Bo Tofik się wk- wkurzył. Na te małe dzieci. Nie, Tofik?
Ach ty. No.
Więc żegnamy was czule. Tofik, żegnaj się.
No.
Grzeczniej. <laughs> Nie no, żartuję. To na razie.